Jestem zły. Kto to zrobił? Pytam się, tak? Kto?
Dał dislike'a pod zajebistymi przeróbkami.
Kto z was? Kto z was? Miałem...
Pod filmem z Highway Patrol 2 lajki i 0 dislike.
A teraz mam...
2 lajki i 1 dislike.
Kto to zrobił? Jak się dowiem, kto to zrobił, zdelituję wam konto, ale macie propozycję. Albo wam zdelituję konto, albo
Usuniecie dislike i dacie pierdylion lajków.
subscribery, albo i więcej. Rozumiecie? Rozumiecie? No, to tyle. Pa.
Elo buce, robię apel, tu ojcze Viagra spec od rozpierdalania się na szwagra. Macie oddać lajka i usunąć dislike'a z filmu, bo jak nie, to będziecie becelowali i będą nałożone sankcje.
Elo.